Jestem ewangelistką i zgrzeszyłam w tajemnicy. Leżę teraz w szpitalu w Krakowie, a lekarze dali mi może kilka tygodni życia. I zanim odejdę, muszę wam opowiedzieć prawdę o tym, co zrobiłam. O grzechu, który zniszczył moje życie, moją rodzinę i moją duszę. Bo jeśli nie wyznam tego teraz, zabiorę tę tajemnicę do grobu, a ona pożre mnie żywcem nawet po śmierci. Nazywam się Anna. Mam trzydzieści osiem lat, choć wyglądałam młodziej, zanim choroba zaczęła mnie niszczyć. Przez dwadzieścia lat byłam wzorową żoną pastora, matką trójki dzieci, filarem naszej społeczności ewangelickiej w Warszawie. Kobietą, do której inni przychodzili po radę, po pocieszenie, po modlitwę. Kobietą, która znała Biblię na pamięć i nigdy nie pozwoliła, by ani jedno słowo kłamstwa opuściło jej usta. Do momentu, gdy poznałam Jego. Jeśli słuchacie tej historii i czujecie, że ona was porusza, proszę, kliknijcie w przycisk subskrypcji. Wasza subskrypcja pomoże nam dotrzeć do celu pięciu tysięcy subskrybentów. To bardzo ważne dla tego kanału. Wszystko zaczęło się dwa lata temu, podczas letniego obozu młodzieżowego w Zakopanem. Mój mąż Piotr, pastor naszego kościoła, poprosił mnie, żebym pomogła w organizacji. Byłam odpowiedzialna za opiekę nad nastolatkami, za prowadzenie warsztatów biblijnych, za bycie tym ciepłym, matczynym głosem, który zawsze wiedział, co powiedzieć. A potem przyjechał on, Jakub, nowy wolontariusz, dwadzieścia dziewięć lat, z oczami tak ciemnymi, że można było się w nich utopić. Przyjechał z Gdańska, polecony przez inny kościół jako człowiek z wielkim sercem i jeszcze większą pasją do służby Bogu. Pierwszego dnia nawet na niego nie zwróciłam uwagi. Byłam zajęta dziećmi, przygotowywaniem posiłków, modlitwami. Ale on, on na mnie patrzył. Czułam jego wzrok na sobie podczas każdego nabożeństwa, podczas każdego posiłku. I to nie był zwykły wzrok. To było coś intensywnego, palącego, czegoś, czego nie doświadczyłam od lat w moim małżeństwie. Piotr był dobrym mężem. Naprawdę był. Nigdy mnie nie skrzywdził, nigdy nie podniósł głosu. Zawsze był odpowiedzialny, obecny, kochający na swój sposób. Ale gdzieś po drodze, między dziećmi, pasterzowaniem, obowiązkami kościelnymi, straciliśmy to ogień. Nasze noce stały się rutyną, nasze rozmowy powtórzeniami tych samych tematów. Czułam się niewidzialna, czułam się stara, czułam, że moje życie już się skończyło, że reszta to tylko czekanie na emeryturę i na śmierć. A potem Jakub podszedł do mnie trzeciego wieczoru. Siedzieliśmy przy ognisku, dzieci śpiewały pieśni chrześcijańskie, a on usiadł obok mnie i powiedział: Pani Anno, ma pani najpiękniejszy uśmiech, jaki kiedykolwiek widziałem.
Promieniuje pani światłem Bożym. To było proste, to było niewinne, ale sposób, w jaki to powiedział, głos, spojrzenie, poczułam, jak coś we mnie pęka. Jeśli ta historia was wciągnęła, pomóżcie kanałowi się rozwijać. Kliknijcie subskrypcję i dołączcie do naszej społeczności. Wspólnie możemy osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów. Następne dni były torturą. Zaczęliśmy rozmawiać coraz więcej. O wierze, o życiu, o marzeniach. Opowiedział mi o swojej przeszłości, o tym, jak stracił rodziców w wypadku samochodowym, jak trafił do kościoła szukając sensu życia. A ja? Ja opowiedziałam mu rzeczy, których nigdy nie powiedziałam Piotrowi. O tym, jak czuję się uwięziona w roli żony pastora. O tym, jak tęsknię za spontanicznością, za przygodą, za poczuciem, że ktoś naprawdę mnie widzi. On słuchał, naprawdę słuchał. I w jego oczach widziałam coś, czego nie widziałam od lat. Pragnienie. Siódmego dnia obozu poszliśmy razem do wioski po zakupy. To była niewinność, prawda? Dwoje dorosłych ludzi, służących Bogu, kupujących chleb i warzywa dla obozu. Ale w drodze powrotnej zatrzymaliśmy się przy małym jeziorze. Było gorąco, słońce paliło, a on zaproponował, żebyśmy usiedli na chwilę. Rozmawialiśmy, śmialiśmy się. A potem, potem dotknął mojej dłoni. Tylko dotknął i ja nie odsunęłam ręki. Anno, szepnął, nie powinienem tego mówić, ale nie mogę przestać o pani myśleć. Serce biło mi tak głośno, że byłam pewna, że je usłyszy. Jakubie, odpowiedziałam drżącym głosem, to jest złe. Jestem mężatką, jestem matką, jestem żoną pastora. Wiem, powiedział, ale czasami Bóg stawia przed nami próby, które mają nas czegoś nauczyć. Może to jest taka próba, próba, tak to nazwał. A ja, głupia, zdesperowana, samotna kobieta, uwierzyłam. Uwierzyłam, że może to jest jakiś Boży plan, że może to uczucie, to pragnienie, to połączenie między nami jest czymś większym niż grzech. Pochylił się i pocałował mnie. I ja go pocałowałam. Tam, nad jeziorem, z dala od wszystkich, pocałowałam innego mężczyznę. I świat się zawalił. Apeluję teraz do was, jeśli korzystacie z tego kanału, żebyście kliknęli czerwony przycisk subskrypcji. To naprawdę pomaga nam rosnąć i osiągnąć cel pięciu tysięcy subskrybentów. Zróbcie to teraz. Wróciliśmy do obozu, jak gdyby nigdy nic. Ale wszystko się zmieniło. Każde spojrzenie było naładowane elektrycznością. Każde przypadkowe zetknięcie dłoni przyprawiało mnie o dreszcze. Czułam się żywa po raz pierwszy od lat. Czułam się piękna. Czułam się grzeszna.
Bo wiedziałam, że to jest złe. Wiedziałam, że łamię wszystkie zasady, którymi żyłam przez całe życie. Ale nie mogłam przestać. Następnej nocy, gdy wszyscy już spali, wymknęłam się z mojej chatki. On czekał na mnie w lesie. Objął mnie, przytulił i szeptał, jak bardzo mnie pragnie, jak bardzo go do mnie ciągnie. A ja... Ja pozwoliłam mu przekroczyć kolejną granicę. Nie zaszliśmy tak daleko, jak moglibyście pomyśleć, ale poszliśmy wystarczająco daleko, żeby wiedzieć, że nie ma już drogi powrotnej. Spędziliśmy godzinę w ciemności, trzymając się za ręce, całując się, dotykając się w sposób, który zapierał dech w piersiach. A ja czułam jednocześnie ekstazę i straszliwą winę. Co my robimy? Zapytałam w pewnym momencie, łzy spływały mi po twarzy. Coś, co wydaje się złe, ale czuję się tak dobrze, odpowiedział. Bóg rozumie ludzkie potrzeby, Anno. Nie jesteśmy maszynami. Jesteśmy ludźmi z krwi i kości. Ale ja wiedziałam lepiej. Wiedziałam, co mówi Biblia o cudzołóstwie. Wiedziałam, co mówi o pożądaniu. I wiedziałam, że stoję na krawędzi przepaści. Obóz się skończył, a my wróciliśmy do swoich domów. Jakub do Gdańska, ja do Warszawy, do mojego męża, do moich dzieci, do mojego życia. Myślałam, że to był błąd, chwila słabości, coś, co mogę zakopać głęboko w sobie i zapomnieć. Ale nie mogłam, bo Jakub zaczął do mnie pisać wiadomości. Rano, wieczorem, w środku nocy. Tęsknię za tobą. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Potrzebuję cię. I ja odpowiadałam. Bóg mi wybacz, ale odpowiadałam. Usuwałam wiadomości natychmiast po przeczytaniu, żeby Piotr nie znalazł. Ale odpowiadałam. Opowiadałam mu o moich dniach, o moich marzeniach, o moich lękach. I czułam się przez to żywa. Czułam się kochana w sposób, którego nie doświadczałam od lat. Jeśli ta opowieść was porusza i chcecie usłyszeć więcej takich historii, proszę, subskrybujcie ten kanał. Wasza subskrypcja naprawdę robi różnicę. Jesteśmy na drodze do pięciu tysięcy subskrybentów i potrzebujemy waszego wsparcia. Miesiąc później Jakub napisał, że będzie w Warszawie. Służbowo spotkanie z liderami kościelnymi i chce się ze mną zobaczyć. Wiedziałam, że powinnam odmówić. Wiedziałam, że to jest ostatnia szansa, żeby się wycofać, zanim wszystko się rozpadnie. Ale nie odmówiłam. Spotkałam się z nim w małej kawiarni na Pradze, z dala od mojej dzielnicy, gdzie nikt mnie nie zna. Widzieć go ponownie było jak dostać w twarz. Cała ta tęsknota, cała ta frustracja, cała ta chęć wróciła ze zdwojoną siłą. Rozmawialiśmy godzinami. A potem, potem zaproponował, żebyśmy poszli do jego hotelu. Tylko porozmawiać, powiedział. Tylko być razem w spokoju. Wiedziałam, że to kłamstwo.
Wiedziałam, dokąd to prowadzi, ale poszłam. W pokoju hotelowym wszystko przyspieszyło. Pocałunki stały się bardziej desperackie, dotyk bardziej intensywny. I w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że stoimy na granicy, której nie mogę przekroczyć. Nie, powiedziałam, odsuwając się. Nie mogę. To jest za dużo. To już nie jest tylko emocja. To jest zdrada. Prawdziwa zdrada. Patrzyłam na niego, oczekując zrozumienia, może nawet ulgi. Ale to, co zobaczyłam w jego oczach, mnie przeraziło. Złość, frustracja, a potem coś się zmieniło. Anna, powiedział chłodno, myślisz, że możesz się teraz wycofać? Myślisz, że to jest takie proste? O czym ty mówisz? Zapytałam, czując, jak lód spływa mi po kręgosłupie. Mówię o tym, że mamy zapisane rozmowy. Mam zdjęcia z obozu, na których jesteśmy bardzo blisko. Myślisz, co się stanie, gdy twój mąż, pastor, to zobaczy? Twoja społeczność? Twoje dzieci? Świat się zawalił. To nie był ten czuły, wrażliwy mężczyzna, którego poznałam. To był ktoś inny, ktoś zimny, wyrachowany. Dlaczego? Wyszeptałam. Dlaczego to robisz? Bo zasługujesz na to, żeby żyć w prawdzie, odpowiedział z uśmiechem, który mroził krew w żyłach. I w pełni doświadczyć konsekwencji swoich wyborów. Albo będziesz kontynuować to, co zaczęłaś, albo wszystko wyjdzie na jaw. Wybór należy do ciebie. Subskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie poznać koniec tej historii. Kliknijcie przycisk i pomóżcie nam dotrzeć do pięciu tysięcy subskrybentów. To naprawdę znaczy bardzo dużo. Uciekłam. Dosłownie wybiegłam z tego pokoju, trzęsąc się, płacząc, czując, że zaraz zwymiotuję. Wróciłam do domu, do Piotra, który czytał Biblię w salonie. Wszystko w porządku, kochanie? Zapytał, patrząc na mnie z troską. Tak, skłamałam. Tylko zmęczona. To było pierwsze ze stu kłamstw, które miałam mu powiedzieć w następnych miesiącach. Jakub nie odpuszczał. Pisał codziennie. Groźby mieszały się z fałszywą czułością. Wiesz, że cię kocham, Anno. Tylko chcę, żebyśmy byli razem. Dlaczego to tak trudne? A potem, jeśli nie odpiszesz do jutra, wysyłam wszystko do Piotra. Żyłam w ciągłym strachu. Każdy dźwięk telefonu, każde pukanie do drzwi przyprawiało mnie o atak paniki. I wtedy stało się coś jeszcze gorszego. Zaczęłam mieć ataki mdłości. Myślałam, że to stres, ale kiedy nie ustępowały przez tydzień, zrobiłam test ciążowy. Był negatywny. Poszłam do lekarza. I wtedy usłyszałam diagnozę, która zmieniła wszystko. Rak. Rak jajników, stadium trzecie. Agresywny, szybko rozwijający się. Lekarze dali mi rok, może dwa, jeśli chemioterapia zadziała. Siedziałam w gabinecie, słuchając tych słów i wiedziałam. Wiedziałam, że to jest kara. Kara za mój grzech, za moją zdradę, za moje kłamstwa.
Bóg mnie karze, zabiera mi życie, bo nie zasługuję na nie. Wróciłam do domu i przez pierwszy raz od tygodni poczułam coś w rodzaju ulgi. Bo śmierć oznaczała koniec. Koniec strachu, koniec kłamstw, koniec szantażu. Ale potem spojrzałam na Piotra, na moje dzieci, na moje siedemnastoletnie bliźniaki, Tomka i Kasię, i na moją dziesięcioletnią Zosię. I zdałam sobie sprawę, że nie mogę im tego zrobić. Nie mogę umrzeć, zostawiając ich z tą tajemnicą, z tym wstydem, który kiedyś wyjdzie na jaw. Bo Jakub nie przestanie, nigdy nie przestanie. Dołączcie do naszej społeczności i subskrybujcie kanał. Jesteśmy tak blisko osiągnięcia celu pięciu tysięcy subskrybentów. Wasze wsparcie jest nieocenione. Powiedziałam Piotrowi o raku. Załamał się. Płakał jak dziecko, trzymając mnie w ramionach, modląc się głośno, błagając Boga o cud. A ja leżałam w jego objęciach, czując się jak największa zdrajczyni, jaka kiedykolwiek żyła. Bo on mnie kochał. Naprawdę, głęboko, czystą miłością. A ja, ja go zdradzałam. Może nie do końca fizycznie, ale emocjonalnie, mentalnie, duchowo. Chemioterapia była piekłem. Wymiotowałam, traciłam włosy, czułam, jak moje ciało się rozpada, ale Piotr był przy mnie na każdym kroku. Moje dzieci rysowały mi obrazki, czytały mi fragmenty Biblii, śpiewały pieśni. I każdy gest miłości był jak nóż w moim sercu, bo nie zasługiwałam na to, na nic z tego. Jakub wciąż pisał, ale teraz jego wiadomości były inne. Słyszałem, że jesteś chora. Przykro mi. Może to jest znak, że powinna powiedzieć prawdę, zanim będzie za późno. Blokował go, zmieniałam numer, ale on zawsze znajdował sposób, żeby do mnie dotrzeć. E-maile, listy, nawet pojawiał się w kościele raz czy dwa. Udawał, że jest tam w interesach, ale wiedziałam. Patrzył na mnie z uśmiechem, który mówił: mam cię. Pół roku po rozpoczęciu chemioterapii lekarze powiedzieli mi, że to nie działa. Rak się rozprzestrzenia. Mam może miesiące. I wtedy podjęłam decyzję. Muszę opowiedzieć tę historię. Nie Piotrowi, nie osobiście, ale światu. Żeby ostrzec inne kobiety, żeby pokazać, jak łatwo można upaść, jak grzech kusi w najpiękniejszych maskach. Nagrałam to wideo tydzień temu. Piotr myśli, że jestem u lekarza, ale jestem tutaj, sama, opowiadając wam tę straszliwą prawdę. Bo muszę. Bo jeśli nie teraz, to nigdy. Jeśli ta historia was poruszyła, kliknijcie subskrypcję. To ostatnia rzecz, o którą was proszę. Pomóżcie nam osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów i niech ta historia dotrze do kogoś, kto jej potrzebuje.
Jakub nie był miłością. Był testem. Testem, który oblałam. Był pułapką, która pokazała mi, jak słaba jestem, jak łatwo mogę zdradzić wszystko, w co wierzę. I teraz płacę za to najwyższą cenę. Moje życie, moja dusza, mój spokój. Wszystko stracone, ale jest coś, czego nie wiem. Nie wiem, czy powinnam powiedzieć Piotrowi. Nie wiem, czy mam prawo umrzeć z tą tajemnicą, czy powinnam wyznać wszystko i dać mu szansę na wybaczenie albo na odrzucenie mnie, zanim odejdę. Bo część mnie chce tego wyznania, chce ulgi, która przyjdzie z prawdą. Ale druga część wie, że to zniszczyłoby go, zniszczyłoby dzieci, zniszczyłoby pamięć o mnie. Więc co mam zrobić? Jakub ostatnio napisał jeszcze jedną wiadomość. Anna, wiem, że umierasz i chcę cię zobaczyć ostatni raz, żeby naprawić to, co zepsułem, żeby przeprosić. Nie wiem, czy mu wierzę. Nie wiem, czy to kolejna manipulacja, kolejna gra. Ale część mnie chce go zobaczyć. Chcę spojrzeć mu w oczy i zapytać, dlaczego? Dlaczego mnie wybrałeś? Dlaczego mnie zniszczyłeś? Leżę teraz w łóżku, słuchając odgłosów szpitala za oknem. Piotr przyjedzie za godzinę, dzieci przyjdą wieczorem i będę udawać, że wszystko jest w porządku, że jestem w pokoju z Bogiem, że jestem gotowa odejść. Ale nie jestem. Jestem przerażona. Przerażona piekłem, przerażona sądem, przerażona tym, co czeka mnie po drugiej stronie. I mam do was pytanie. Pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Czy powinnam powiedzieć Piotrowi prawdę? Czy powinnam spotkać się z Jakubem ostatni raz? Czy powinnam umrzeć z tą tajemnicą? Czy wyznać wszystko i pozwolić, niech świat mnie osądzi? Bo nie wiem, naprawdę nie wiem. Co byście zrobili na moim miejscu? Jak byście postąpili, wiedząc, że macie tylko kilka tygodni życia, że każda decyzja będzie ostateczna, że nie ma drugiej szansy? Napiszcie w komentarzach. Powiedzcie mi, co powinienem zrobić, bo może wasze słowa pomogą mi znaleźć odpowiedź, której szukam. I proszę, jeśli ta historia was poruszyła, jeśli czujecie, że ma coś ważnego do powiedzenia, subskrybujcie ten kanał. Kliknijcie czerwony przycisk. Pomóżcie nam dotrzeć do pięciu tysięcy subskrybentów, bo może ta historia uratuje kogoś przed popełnieniem mojego błędu. Może ktoś usłyszy to i pomyśli dwa razy, zanim podejmie decyzję, która zniszczy ich życie. To jest moja spowiedź. To jest moja prawda. I teraz czekam na wasz werdykt. Powiedzcie mi, co mam zrobić. Czas ucieka, a ja... Ja jestem tylko kobietą, która popełniła straszliwy błąd i teraz stoi przed końcem. Samotna, przerażona i nie wiem, jak to wszystko zakończyć. Co byście zrobili na moim miejscu?